Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. Właśnie wróciłem z banicji, czyli z tego wygnania, jakie zafundował mi YouTube, dlatego postanowiłem nagrać dla Was, mam nadzieję, krótki film, w którym dokładnie wyjaśnię, co się stało.
Co to się stanęło?
Część widzów, która śledzi mnie na innych mediach społecznościowych, takich jak Twitter czy też Facebook, wie dokładnie o moich problemach, jakie miałem przez ostatnie, powiedzmy, niecałe 2 tygodnie z YouTube'em, ale wiem, że też jest duża część widzów, która nie śledzi mnie ani na Twitterze, ani na Facebooku, dlatego postanowiłem w tym filmie wyjaśnić całą sytuację. Jeszcze nie tak dawno temu wspominałem Wam o tym, że zostałem zmuszony do tego, aby włączyć reklamy na moim kanale YouTube, które liczyłem na to, że nie pojawią się przez najbliższy miesiąc, ponieważ kiedy je uruchamiałem, tam był taki komunikat, który mówił, że proces weryfikacji kanału zajmie około miesiąca. Średnio zajmuje około miesiąc. Co się okazało, mój kanał został zweryfikowany w ciągu jednego dnia, no i reklamy na moim kanale się pojawiły. Reklamy musiałem włączyć z tego powodu, że YouTube wprowadził nowe prawo, nowy regulamin, który daje YouTube'owi możliwość usunięcia każdego kanału YouTube, który tych reklam nie ma włączonych, ponieważ taki kanał dla YouTube'a nie jest opłacalny komercyjnie. A więc, żeby nie dawać YouTube'owi takiej możliwości i nie ryzykować tym, że pewnego dnia obudzę się, a mój kanał nie będzie istnieć, po prostu zostałem zmuszony do tego, aby te reklamy włączyć. No i myślałem, że wszystko jest ok. 2 tygodnie później jednak okazało się, że mój kanał został zablokowany. 23 grudnia 2019 dostałem strajka, czyli pierwsze takie ostrzeżenie. Następnie jeszcze tego samego dnia dostałem drugie ostrzeżenie, które zabrało mi możliwość publikowania jakichkolwiek treści przez najbliższe 7 dni. A na drugi dzień, gdy obudziłem się 24 grudnia, dostałem kolejny prezent w postaci kolejnego ostrzeżenia, które zabrało mi możliwość publikowania jakichkolwiek filmów, jakichkolwiek treści przez najbliższe 2 tygodnie. Na początku myślałem, że jest to spowodowane moim filmem o ZUS-ie. Mój film dotyczący ZUS-u rozszedł się dzięki Wam, dzięki Waszym udostępnieniom bardzo, bardzo dobrze. Zobaczyło ten film blisko 150 tysięcy osób. No i pomyślałem, że to jest po prostu walka ze mną w postaci zablokowania mojego kanału. I tak też napisałem na moim profilu Facebooku, że prawdopodobnie z powodu filmu o ZUS-ie mój kanał jest blokowany, aczkolwiek parę godzin później okazało się, że największe kanały kryptowalutowe także zostały zablokowane i to jest m.in. lista anglojęzycznych kanałów YouTube, które tak samo jak ja zostały zablokowane. Oprócz samej blokady YouTube także usunął filmy, te, na które nałożył ostrzeżenia. No i w moim przypadku były to 52 filmy. YouTube usunął całkowicie z mojego kanału 52 filmy. No i tak naprawdę nie wiedziałem, co mniej więcej będzie działo się dalej z moim kanałem, dlatego zacząłem szukać innych możliwości, by publikować treści, o czym też będę mówił Wam w dalszych filmach, gdyż teraz staram się bardziej dywersyfikować moje filmy na różnych innych platformach społecznościowych. Po 3 dniach niepewności, bo tak naprawdę nie wiedziałem do końca, co się dzieje, czy mój kanał jest usuwany, czy to YouTube usuwa mój kanał, czy też jakieś boty minusują moje filmy, czy też jakaś grupa ludzi się po prostu zmówiła, by kanały kryptowalutowe usunąć z sieci. Także po w sumie 3 dniach niepewności od 23 grudnia YouTube przyznał się, że jest to błąd ich algorytmu, no i filmy powinny zacząć wracać. Mimo tego, iż YouTube przyznał się do błędu w ich algorytmie, mimo tego, iż powiedział, że filmy zaczną wracać, no to w moim przypadku wyglądało to tak, że z tych 52 filmów, które zostały usunięte, wróciło tylko kilkanaście, które zrobiły ogromne zamieszanie na moim kanale, ponieważ gdy YouTube przywracał te filmy, to pojawiały się one tak, jakbym ja je dodawał, jakby to były nowe filmy, a to były kompletnie stare researche sprzed roku, sprzed 2 lat. No i zrobiło się ogromne zamieszanie. Część ludzi pisała, że staram się manipulować rynkiem, ponieważ bitcoin nie kosztuje tyle, ile na filmie, na przykład na researchu, chyba to było OmiseGO, bitcoin wtedy kosztował 5000 dolarów, czy to było projekt ZeroX, niedokładnie pamiętam, ale bitcoin na tym researchu w czasie, kiedy nagrywałem ten research, kosztował 5000 dolarów, no a teraz kosztuje 7000, no więc część osób zaczęła snuć jakieś teorie spiskowe, że staram się manipulować rynkiem, pokazując <laughs> inną cenę bitcoina niż to faktycznie jest na CoinMarketCapie, więc żeby po prostu nie robić zamieszania, postanowiłem te filmy dać na prywatny. No ale co się okazało później, YouTube przestał dodawać kolejne filmy, więc w dalszym ciągu około 40 moich filmów jest usuniętych i nic się z tym nie dzieje. Mało tego, mimo tego, iż YouTube przyznał się do swojego błędu, przyznał się do tego, że to jest błąd algorytmu, ja w dalszym ciągu miałem ostrzeżenie, w dalszym ciągu miałem bana, w dalszym ciągu nie mogłem publikować treści. No i co się okazało? YouTube przywrócił wszystkim kryptowalutowym, powiedzmy youtuberom, twórcom YouTube'owym wszystkie filmy, cofnął te ostrzeżenia, przywrócił możliwość publikowania, no a w moim przypadku tak się nie stało. W dalszym ciągu miałem zakaz publikowania jakichkolwiek treści, w dalszym ciągu miałem usunięte filmy i tak dalej, i tak dalej, więc postanowiłem napisać do YouTube'a, że mam taki, a nie inny problem, na co dostałem odpowiedź od YouTube'a, że według nich wszystko jest ok z moim kanałem. No więc moja odpowiedź była prosta, wysłałem im po prostu screeny ekranu, które pokazują wszystkie usunięte filmy oraz to, że w dalszym ciągu mam blokadę, która odlicza mi ilość dni, jaka musi upłynąć do tego, abym mógł ponownie udostępniać treści, na co dostałem odpowiedź od YouTube'a. Według nich wszystko jest ok z moim kanałem. Także rozmowa była kompletnie bez sensu. Dzisiaj dopiero zobaczyłem, że YouTube Przywrócił mi po 9 dniach możliwość ponownej publikacji treści, czyli jakby 4 dni przed upływem tych 14 dni, które miałem niby odczekać, ale w dalszym ciągu mam ostrzeżenia, w dalszym ciągu mam 90-dniowy ban, czyli jeżeli to się powtórzy, to znowu zabiorą mi możliwość publikacji treści, no i w dalszym ciągu moje filmy są usunięte. No i po prostu chciałem Wam tę sytuację wyjaśnić, jak to mniej więcej wyglądało z tymi filmami, które się pojawiły, dlaczego mnie powiedzmy od 2 tygodni na YouTubie nie było. No i przy okazji chciałbym Was zachęcić do tego, abyście zaczęli śledzić mnie na innych mediach społecznościowych, takich jak Facebook, takich jak fanpage kryptowaluty na Facebooku, czy też Twitter, ponieważ na tych mediach społecznościowych będę dodawał filmy, linki do filmów, które będę starał się umieszczać także na innych platformach poza YouTube'em, no bo jeżeli sytuacja wygląda tak, że rozmowa z kimś z supportu YouTube'a wygląda, jakbym rozmawiał z jakimś robotem, mówię, że mój kanał jest blokowany, na co dostaję odpowiedź, że tak nie jest, pokazuję dowód, że tak jest, na co dostaję odpowiedź, że tak nie jest, no to równocześnie dobrze YouTube może mój kanał całkowicie usunąć, usunąć jakikolwiek kanał, po czym napiszę do nich, że mój kanał jest usunięty, no i dostanę odpowiedź, że według nich mój kanał nie jest usunięty, więc tak jak Wam powiedziałem, staram się teraz dywersyfikować bardziej platformy, gdzie będę publikował moje treści. Myślę o powrocie do Steemitu, DTube'a, parę różnych platform. Myślę także o rozpoczęciu tylko i wyłącznie wersji audio moich nagrań, czyli jakieś podcasty. O jakichś podcastach myślę. Zobaczymy mniej więcej, jak to wyjdzie w praniu. Niedługo zacznę się po prostu zabierać za logowanie na nowe platformy. Także chciałem Wam po prostu krótko wyjaśnić całą sytuację, a jutro prawdopodobnie pojawią się wiadomości ze świata kryptowalut. Jeszcze raz linki do Twittera, Facebooka oraz fanpage'a znajdziecie pod tym filmem w miejscu na opis. To by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.